Witam Was w kolejnym odcinku numerologii partnerskiej. Dzisiaj opowiemy sobie o kolejnej parze, parze liczb, nie osób. Aczkolwiek w jakiś sposób może to się przejawiać u nas, niezależnie od tego, jaką mamy drogę życia, więc warto zapoznać się i zastanowić, czy u mnie przypadkiem tak właśnie nie jest. I dzisiaj będziemy mówić o parze 1 i 3. Więc będziemy sobie znowu wyobrażać jakieś osoby, które są takie czysto. Jedna jest czysto jedynkowa, druga czysto trójkowa i jak to może ze sobą współgrać. No to wychodząc już z tej trudnej dosyć pary 1-2, przechodzimy do pary, która wydawałaby się jedną z najlepszych par, czy najlepszych w ogóle rozwiązań numerologicznych, bo mają dużo wspólnego. No, ale często też tak jest, że jak mamy bardzo dużo wspólnego, to rzeczy, które kuleją u nas, kuleją często też i u partnera, powiedzmy tego wyimaginowanego, takiego o czystej energii trójkowej czy jedynkowej. I pogłębiamy jeszcze ten nasz, w cudzysłowie, brak czegoś, jakiejś jakości. I trochę tak też jest tutaj przy jedynce i trójce, że z jednej strony będzie to taka para, która w życiu której będzie się dużo działo. Będą się nakręcać, jedno będzie nakręcało drugie. Jedynka potrzebuje zmian, potrzebuje doświadczać ciągle czegoś nowego. Inaczej się bardzo szybko nudzi, jak małe dziecko. Trójka natomiast potrzebuje błyszczeć, potrzebuje być widoczna, potrzebuje być słuchana. Więc co będzie robić taka istota trójkowa, czysto trójkowa, która nie istnieje? No, będzie się zmieniać. Będzie codziennie inna, a przynajmniej w momentach, kiedy wie, że już potrzebuje być inna, ponieważ partner zaczyna się nudzić. Więc mamy taki niesamowitą ferię kolorów, kalejdoskopowych różnych obrazów, które się będą tworzyć. Pamiętacie, takie kalejdoskopy kiedyś były, że się pokręciło coś i nagle się pojawiał jakiś inny obraz. To w moim odczuciu taka relacja 1-3 może być. Ta trójka będzie jak kolorowy ptak, będzie co chwilę zmieniać swoje oblicza, żeby jedynkę interesować, żeby nie zanudzić, żeby ona miała ciągle potrzebę bycia w kontakcie z tą jakością trójkową. No i tak sobie mogą spędzać życie na tak zwanej zabawie, ale nie do końca tak jest, bo życie jest jakie jest, prawda? No i każdy z nas musi się zetknąć również z tą częścią materialną, nawet jeśli będzie od niej uciekał.
Jest taka teoria w numerologii, że w przypadku numerologii partnerskiej bierze się pod uwagę również sumę liczb, które stanowią na przykład drogę życia i na tej podstawie prognozuje się, co wspólnego potrzebują takie osoby przerobić ze sobą. Więc już my oczywiście nie bierzemy pod uwagę tej liczby drogi życia, ale jeśli mamy osobę jedynkową i trójkową, to razem będzie to stanowiło liczbę 4. I tu jest wielki cios dla takiej pary, ponieważ para jest parą, może nie niebieskich ptaków, ale taką, która zawsze musi być w ruchu, zawsze musi się coś dziać, nigdy nie może być nudno, nie może być rutyny, nie może być zbyt stabilnie. To nas nudzi. A czwórka mówi o tym, ale właśnie w tej parze potrzebujecie doświadczyć osadzenia w materii. Róbcie to, co robiliście, ale pamiętajcie o korzeniach. Czyli tu praca z materią typu, nie wiem, zapłacenie rachunków, no, jakieś miejsce do zamieszkania, pewien rodzaj rutyny w życiu, chociażby właśnie to płacenie comiesięczne, płacenie rachunków, tu jest niezbędne. To trzyma tę parę przy ziemi i nie pozwala jej tak całkowicie odfrunąć od rzeczywistości, co jest ogromnym darem dla tej pary numerologicznej. No i co? I myślę chyba, że to wszystko tak dość, dość krótko, ale myślę, że na temat. <laughs> Dziękuję bardzo. Jak to jedynka i trójka. Szybko, szybko i już ich nie ma. Już są w innym miejscu. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.